W weekend dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego sierpnia drogi wszystkich miłośników zieleni prowadzić będą do Gospodarstwa Szkółkarskiego państwa Burziwodów w Kobylej Górze. Już po raz dziewiąty odbędą się tam dni otwarte pod hasłem Hortensjowy Zawrót Głowy.
W dniach dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego mamy zaszczyt zaprosić Państwa na dziewiąty dni otwarte pod nazwą Hortensjowy Zawrót Głowy. I główną rolą tutaj będzie grała jednak hortensja. Ona pokaże swoje piękne oblicze. Zapraszamy wszystkich, kto kocha ogród, kto kocha kwiaty, kto lubi do nas przyjeżdżać bardzo serdecznie. Myślę, że w tych dniach znajdą każdy, każdy coś znajdzie dla siebie, czy też hortensje, czy to inne rośliny.
W programie wydarzenia przewidziano także spotkanie z doktorem Piotrem Chochurą z Uniwersytetu Przyrodniczego, który będzie służył fachową wiedzą i doradztwem w zakresie pielęgnacji roślin, nawożenia oraz zwalczania szkodników i chorób ogrodowych. Goście będą mogli skorzystać z porad eksperta, zadać pytania, rozwiać wątpliwości, a także posmakować domowego poczęstunku. Jak podkreśla Elżbieta Burziwoda, hortensje, zwłaszcza odmiany bukietowe, to rośliny niewymagające i wdzięczne w uprawie.
W okresie tej jesieni, kiedy już przychodzi nam właśnie taka, taka nostalgia, smutek trochę w tym ogrodzie, to ona właśnie kwitnie. To jest ta roślina, która kwitnie po wszystkich, po rododendronach, po azaliach, po tych wszystkich kwiatach, które zakwitają nam wiosnach, bzy. To jest coś, co ten ogród rozjaśnia. I tu mamy gamę kolorów, bo od hortensji ogrodowej, która zaczyna już kwitnąć od czerwca i właśnie teraz będzie kończyła swoje kwitnienie, natomiast hortensja bukietowa czy hortensja dębolistna, to ona właśnie kwitnie nam teraz i będzie kwitła do późnej jesieni, aż do pierwszych przymrozków.
Hortensje zachwycają nie tylko latem i jesienią. Zimą, pokryte szronem lub zatrzymującymi się na ich kwiatostanach kroplami wody, tworzą naturalne dekoracje ogrodu. Można je także ścinać i tworzyć efektowne bukiety.
Mamy bardzo dużo odmian i te odmiany różnią się między sobą od wielkości poprzez kolor i szerokość. I zawsze możemy dobrać taką hortensję, która będzie po prostu pasowała do naszego ogrodu. A czasami nawet klienci sobie sadzą od najwyższych do najniższych, także wypełniając całą rabatę w hortensjach. I naprawdę bardzo ciekawie to wygląda.
Hortensjowy zawrót głowy to nie tylko okazja do zakupu unikalnych roślin, ale przede wszystkim święto wszystkich tych, którzy kochają przyrodę, ogród i kwiaty. Warto więc zarezerwować ten sierpniowy weekend i wybrać się do gospodarstwa państwa Burziwodów.